Cześć, to moja szesnastka. Dzięki Mati Polak i Rochu Czerwiński za nominację. Enjoy! Epidemia spadła jak marcowy śnieg. Nikt się nie spodziewał, a jednak zdarza się. Wszystko wokół już szaleje, wszystko wali się. Ludzkość woła o zbawienie, a ziemia cieszy się. Mówią koniec świata, lecz nadejdzie lepszy czas. Jeszcze spotkam swych przyjaciół, nie rozdzieli nas. Jakiś tam koronawirus, nie pozwólmy, by ten nanometrowy kretyn pokonał nas dziś. Więc wpłacajmy na lekarzy, póki jeszcze czas, bo ktoś przecież w końcu musi uratować nas. To była moja szesnastka, dwudziestka bardziej. A ja do challenge'u nominuję Michalinę Rajwę, Weronikę Kulak, Łukasza Kubkę, Postaraj się stary, Dawida Skrymińskiego, Stasia Chuchra i jako nominacja ekstra, szósta, kompletnie specjalna, ale liczę, że nagra. Szczerze najbardziej ze wszystkich wymienionych. Mikołaj Froń, najlepszy tancerz, wokalista i raper, jakiego znam. Pokaż, co potrafisz, stary. Trzymajcie.